Cześć, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. Dzisiaj niestety bez kamerki znowu, bo ponieważ moja kamerka to jest taka, za przeproszeniem powiem, z pierdolizmusem, z kalitusem, że po prostu brak słów do tej kamerki. Ja mam oczywiście kamerkę na USB i na mikrofon, który miałem, który piszczał zresztą. Kamerkę to sobie postaram jak najszybciej zamówić, a nie gwarantuję, że przez najbliższe kilkanaście odcinków będzie ta kamerka. Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, tam chyba jest portal, stąd myśmy wyszli z tego portalu. Ja tym razem spróbuję dojść do, no, jakby to powiedzieć, dojść do bazy, żeby po prostu tylko tam dojść do tego. I tak, zaraz. Żebym się tutaj nie pomylił, to ten, to teraz tutaj co mam? Wydajność. O kurde. Ja zapomniałem, że mam to, co nie? Tak trochę przez parę odcinków nie grałem w singla, też i tam live'y były. Oczywiście dzisiaj live będzie, ale bez kamerki. O, jest zniszczony, dobra. Dobra, tutaj już zacząłem waypointa. Więc tak. Idziemy w stronę bazy. No siano im musiałem wziąć, bo otóż dlatego, że pierwsze, że może mi się przydać. I dobra, mam nadzieję, że... O, świątynia. Boże jej szczęścia. <laughs> Tak, no, może i tam słowa kopiuję, ale dlatego, że nie mam nic ciekawego do opowiadania. No może prócz tego ten twarz pokażę dopiero po tym, jak osiągniemy 1000 subów może? Dopiero? Wynocha? No nie! Więcej was matka nie ma. Dobrze, czysto? Czysto chyba. Co ja mam w tym? Wydajność piątka. Ja nie pamiętam, żeby ja w ogóle cokolwiek z tego brał. Tu co mam? Nic. O, tu szmaragd to sobie biorę. A czemu by nie? Za darmo to sobie biorę. TNT na pewno będzie mi potrzebne, więc praktycznie proch biorę. Po co mi proch od Creepera? Na, że tak powiem, kurde, żeby odnaleźć, jak to się nazywało, kurde, jeśli nie mylę, to to chyba nazywało się jak? <laughs> Przypomnij sobie, co nie?
Dobra, bo ja tylko nie będę brał. A właśnie, propos TNT, ja mam przecież tutaj. Ej, ja mam szybki ten kilof, przyznam szczerze. Netherite? Chyba jakoś tak to się nazywało. I tak. No tak jak mówiłem, no dzisiaj będziemy wracać tam do tego domku. Przy okazji też wezmę. Żeby zniszczyć tam znaczy nie żeby zniszczyć, ale żeby portal, który stworzyłem już, ja tam nie pamiętam co tam było, ale o jeśli mylę, to chyba tamten portal, który zniszczyłem, to on chyba prowadzi do twierdzy. O jeśli nie mylę mojej logiki. To jak zniszczę ten portal, jak wejdę do tamtego portalu, zniszczę ten, który jest za nim, to powinien chyba dobrze się uaktywnić. O jeśli nie mylę. No ale mylić się mogę często. Dobra. Jedziemy tędy ciągle, tak? No tak jak mówię, no dzisiaj będzie live też. Nie wiem czemu wczoraj coś dziwnie CS-a nie mogłem też i nagrywać. Nie wiem czemu, bo już są takie błędy w tym, no moim zdaniem, ale no mogę coś robić źle, co prawda. No są takie błędy, że po prostu nie mogę nagrać nawet CS-a, więc praktycznie jestem jakby w ciemnym tyłku i po prostu nie mogę nagrać. Dobra, jakie to jest teraz, że tutaj są te... A, w tym lesie jestem. A jeśli nie mylę, tutaj ten, gdzieś jest mój spawn, ten pierwszy, ale... No. Tu co mam niezniszczalność i moc, no ale ja chyba już strzałów nie mam. Nie będę szedł do jaskini, a po co? Dobra, teraz dałem sobie pod inne klawisze, no jakbym coś zatrzymał lub coś, to już miał trochę kijowo. Kamerkę to... Jaką kamerkę mam zamiar kupić? Otóż jak wbijemy ten cel, który był tam na live'ie, czyli około 1000 złotych, bo to mniej więcej tyle kosztuje, żeby cały jakby komputer zmodyfikować, czyli jakby ulepszyć, bo mam tam 8 GB RAMu, procesor nie najlepszy, Intel Core chyba i3, i to 9700F. No, według tego procesora tak tam piszę. I chyba tam 3,60 GHz. Więc procesor nie jest taki bogaty i dlatego mam takie ściny czasami.
Więc praktycznie nie moja wina, no nie? To tylko zależy od komputera. Jeżeli pomożesz wbić cel, no tak, zapomniałem, że ja kamerki nie mam. Jeżeli pomożesz cel wbić, to obiecuję, że nagrywki będą przeluj, no, fajne. Że tak powiem, bo inaczej tego nazwać po prostu bym nie dał. Nagrywa się, tak, nagrywa, dobrze. Odcinek dzisiaj możliwe, że będzie do 30 minut. Bo zgaduję, że pewnie nie będzie taka łatwa, no, znaczy przeprowadzka, kurde, pójścia tam z powrotem. No tak. Dzisiaj będzie możliwe jeszcze może odcinek z Multika. Jeżeli też i przy okazji tam nie będzie przeklinał. O, jest domek za 1000 km. No, to już. Dzisiejszy ten tytuł będzie jako kombinowanie portali Netheru. I tak, ten poprzedni odcinek, co rzuciłem, ten z Multi, no, z tym Gabrielem, czyli tym Gabrysem i tak dalej. I ten, no, skiny nie najlepsze, no tam przyznam, że tylko parę groszy są warte. Jak na przykład robiłem opening z Keydropa, no nie chcę nic sugerować, ale nie polecałbym otwierać skrzynek poniżej 20 zł. To serio nawet się nie płaca. Znaczy, nie to, żebym coś sugerował, ale jak ja tam otwierałem, to takie kijowe te skiny, kurde, już bym prędzej pootwierałbym z skrzyni z CS-a, to już prędzej by tam lepsze by wydropiły. I tak, jeżeli ktoś zna się na montowaniu, to chętnie poproszę kogoś, żeby pomógł mi montować filmy, tak żeby chociaż fajne takie w miarę wyszły. I co, no 600 metrów zostało. Oczywiście nie oglądamy odcinka na czarno, zostawiamy też i suba. Łapka w górę mile widziana. <laughs> I no. Co bym tutaj mógł powiedzieć? Tam suba polecam zostawić, mimo to, że jest dopiero jeden subskrybent. Ale większość osób, jeżeli ogląda ten odcinek, to proszę was, zostawiajcie łapkę w górę i suba na tym kanale. Bo naprawdę warto, jeżeli chodzi o odcinki. Odcinki będą prawie że codziennie wychodzić. Od poniedziałku do soboty. W niedzielę to robię sobie taki czas wolny, bo wtedy po prostu jestem padnięty, a niedziela to wiadomo, rosół.
I zaraz przyjdę, bo coś mi miauczy. Tylko muszę zobaczyć, jak się to pauzowało. Dobrze, już jestem. Była taka króciutka przerwa, bo, że tak powiem, mój pchlarz miauczy ciągle, który ostro może denerwować. I no. Ciągle albo miauczy, przechodzi miauczy, bo nie ma nic innego roboty. I no, <laughs> wiecie, jak to jest. No. Może macie u siebie koty w domu, może psy. Psy może też szczekają. <laughs> Zaraz, ja muszę tu poprawić. Uderzenie strzału. No to nice. Dobrze, tak. Idziemy tam. Coś się wysadziło już. Sam nie będę wiedział co. I tak. Idziemy tamtędy. Miejmy nadzieję, że teleportery nie spartoiły się na tyle mocno, żeby... No. Chociaż bardziej się czuję, jakbym zaczynał grę od nowa. Jak tak idę zaś. Ale tak. Tędy, tędy, tędy. Kurde, ciągle mi krzesło mi opada, nie wiem czemu. Chociaż może i dlatego, że trochę ważę. No, lepiej, żeby ja nie mówić o szczegółów. Jakbym powiedział, to z pewnością byście tam w komentarzach byście nazywali, nie wiem, albo heavy, albo nie wiadomo co. Mam nadzieję, że ten odcinek normalnie się nagra, a nie, że z dziwnymi, jakby to powiedzieć, no. Ech, zaraz. Najpierw co ja zrobię, to tak, przerobię sobie siano na chleb, żebym mógł se tam coś zjeść w portalu. O Jezu, zaś mi się coś oblipia. No, a tak 60 chlebków powinno mi wystarczyć. Dobra, to mam. I z tego, co ja chyba tam wspomniałem na odcinku, ojej, dobrze pamiętam. Z piasku dusz, jeżeli tam pozmieniają się netherracka, to sobie za portalem. Fałszywy... Raczej nie fałszywy. A ten, zaraz, TNT niech zostanie, to, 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 to. Aha, w ogóle gdzie ja to wkładam? Ja powinien bardziej włożyć tam, gdzie reszta z tych. Czyli tak, to włożę, to. Bo ja bardziej włożyłem tam, gdzie nie trzeba. I dobra. A tu niech będzie piaskowiec, bo to zresztą też jest jakby taki kamień. I zaraz. To schowam. Obsydian nie, bo może mi się przyda. Dropy z mobów, no to to mi wydropiło co najmniej.
Zaraz, to będzie tu. To niech będzie tu. TNT może mi się przyda, złote jabłko też. <laughs> Dobra. Ja mam taką nadzieję, że mi się portale mi się tam nie spartoiły. Bo jeśli się spartoił któryś z tych. Zaraz, no ja muszę się wysmarkać, to zaraz. Dobrze, już jestem. Dobrze, że wyście nie słyszeli, jak ja smarkam, bo gdybyście usłyszeli, to z pewnością byście uważali też i jako słonia dużego. Nie wiem, czy ja powinienem samego siebie nazwać słoniem. Zaraz. Wszystko mam. Ja mam taką nadzieję, że tak. Nie, bo się zbuduje się kolejny tutaj. Pff, o Jezus. No tego to ja mogłem nie przewidzieć. Tego efektu sytuacji. No w międzyczasie jeszcze trochę pozbieram tego obsydianu. Może mi się obsydian też mi się przyda. Nie wiem, zobaczymy, może w kolejnym odcinku sobie gdzieś indziej ten domek. Może tym razem taki zwykły, taki drewniany. No dzisiaj mi się musiał tam teleportować. Ja nie lubię czasami, że naprawdę te miejsca są takie trochę upierdliwe. Zaraz mojego kota pacnę go w ten pusty łeb, żeby mi nie przeszkadzał. Bo mi teraz aktualnie mi przeszkadza w nagrywaniu. A to nie jest przyjemne, jak na przykład koty przeszkadzają. Cicho tam! Jak go zaraz palnę go w ten pusty łeb, to i ten się pozbiera, żeby nie przeszkadzać. Znaczy, nie chcę nic sugerować, by żeby traktować zwierzęta jak boksera, ale <laughs> no, <laughs> ale wiecie, o co mi chodzi. No, żeby po prostu tam no, jakby to powiedzieć, żeby mi razem mi nie przeszkadzał. Bo ja naprawdę, ja nie lubię, jak ktoś mi przeszkadza w jakichś zajęciach, czyli inaczej, nagrywaniu, co to bardziej przeszkadza. Drugie, jak na przykład coś zrobię, a on zawsze przychodzi i miauczy. Co ja mam ten, jak robię kolację ze serem, to co, to ja mam mu dać ser? Nie. Kurde, on przecież tego nie zje, to ja nie wiem właśnie po co mój kot jęczy, jak przecież on ma jedzenie, a jęczy ciągle. A zajmuje się nim kilka razy dziennie.
Się obawiam tego, że ja mogę spaść. Sabotaż? Won! No nie. Kilka tych fapków. Dajcie, co nie? Ała! To ty gryziesz? Wcześniej była zgoda z Alką, a teraz nie? Ło ty! <laughs> Proszę bardzo, lepszy klub. Też próbuję przy okazji być taki, żeby trochę tak rozśmieszyć, ale no. Nie wiem, jak byście mnie ocenili, może byście mnie ocenili jako gorszego youtubera, chociaż ja sam uważam, że odcinki takie nie za dobre, nie za gorsze, takie średnie, mógłbym powiedzieć, bo ostatnio jak tam sprawdzałem swój kanał, nie wiem, jak dajmy to odcinki wychodzą średnie, praktycznie dlatego tam proszę was o to, żeby był jakiś montażysta, co by mógł mi pomóc. Jeżeli jest taki, to podam w opisie linka do Gmaila, znaczy linka, Gmail podam, żeby mógł się ktoś taki skontaktować się ze mną. Jeśli się ktoś się skontaktuje o właśnie o montaniu, o montażyst, kurde, nie wiem jak to się powinienem wymawiać. Jeśli ktoś się taki odezwie, to proszę was z jakimiś konkretami, żeby głupot tam nie widział. Bo ja serio, ja mówię poważnie. Ja po prostu bym chciał, żebyście naprawdę no wesprzeli przy okazji ten kanał, no. Mam nadzieję, że nigdzie tych blazów na razie nie ma. Że na razie co ja będę podejrzewał, to że są gdzieś. Jeśli znowu zginę, to kurde, z takiej say goodbye po prostu. Dobra. Nie, to jest spawner, uciekam, nie ma mowy. Tam też. O, ale za to dużo szkieletów, jeśli będzie. No chyba was matka, bo mniej więcej mogła mieć. Wow, kurde. No nie, chyba cię zedrą.
Jezu, serio, żadnej czaszki. No fajnie by było, żebyście mi wydropili chociaż. No, zgoda z Arką, Legia Warszawa i, tak, i takie sprawy. <laughs> Nie chcę nic sugerować blok ekip. O właśnie, i tutaj zbudowałem ten portal i on mnie przeniósł na pustynię. Więc tak, czyli ten portal po prostu mi się nie przyda. Jeżeli chodzi o ten portal, to on przecież mnie przyniesie tam, gdzie nie trzeba. Więc praktycznie wezmę gdzieś indziej ten portal, żeby po prostu gdzieś mnie zespiło w takie konkretne miejsce, nie na przykład jak w pustynię. Może w pustynię to ja sobie podziękuję. Pustynię i puszczy, kurde. Zaraz. Dobra, tędy będę kopał, żeby tylko teraz nie napotkał se lawy, bo jeżeli spotkam, to będzie zła wiadomość. Ja szybko dość ten kilo wkopię. Co tam mam? Nierzeczalność, wydajność 5, szczęście. Nie no, musiało mi się przytrafić chyba, na pewno. No, tam już nie pamiętam, co tam było w poprzednim odcinku. Albo poza to było? Chyba bardziej poza odcinkiem to robiłem te enchanty. Ugubuga? <laughs> Teraz będę udawał jaskiniowca, no nie chociaż jaskiniowiec to prędzej LJ. Kurde. Hopsiu. Co podziękuję tam spadania, bo ostatnio jak tam spadłem, to zginąłem. I sobie podziękuję. Zaraz, jeżeli tam pójdę, to tam jest dużo tych. Jak to się nazywa? Dużo Endermanów. Tak nagle ktoś postanowił, że przerobi jego nazwę jako Spider-Man. <laughs> Znacie tą postać jaką Spider-Man, ale jak go się przerobi z Endermanem, a tym pająkiem, i jeśli przerobi się jego nazwę po angielsku, to tym gorzej będzie właśnie ten. Na tą nazwę, bo nie wiem, no kurde, Spider-Man jako Enderman i Spider. Czyli inaczej pająk, no. O, lawa. No nie. A to zaraz się i tak spali.
Najbardziej interesuje, żeby dostać się na tamten biom. O, nawet chyba już jestem. Zaraz, on jest tam na górze, tak? No, żeby tylko coś nie chciało mnie zestrzelić. Zaraz, jak mam takie nuggety. A jeśli nie mylę, to te... Jak to się nazywają? Te takie... No. Kurde, zapomniałem nazwy. Ja właśnie mam taki problem u mnie słowo, że po prostu zapominam nazwy i tym jest zawsze u mnie problem. Zejdę powoli. Właśnie, mogę tym się spiąć? Bo jeżeli tak, to... I widzę. Mogę to normalnie zebrać? Mogę. Ej, to ja sobie to wezmę, co nie? Bo jak mogę się spinać, to ja sobie taką windę sobie zrobię. Będzie git. Dobra. Ja odcinek trwa, no 23 minuty, no niech jeszcze trochę poleci, to później będę kończył. Nie wiem, gdzieś bym mógł tutaj zbudować ten portal, jeżeli oczywiście będzie taka możliwość, że teleportuje mnie w dobre miejsce, a nie w morze na przykład. Chociaż jak w morze nawet mnie teleportuje, to już tam nawet mam taki leciutki pomysł, żeby tam zrobić po prostu ten, jak to się nazywa? Domek na morzu i zrobić taką farmę fajną. To praktycznie tak by tam nie respiłyby mi się moby. Dobra, zaraz. Tutaj jak... Kurde, dziwne ściny mam, co jest? Czekajcie. Dobrze, już jestem, tylko ściny miałem takie leciutkie? Zaraz. Chciałbym mógł ten portal wybudować, tak żeby po prostu nie wyginał się poza... No. Wiecie, żeby nie dawał mnie poza ten portal. Chociaż zaraz. Gdybym tak dalej tam zrobił, znaczy nie tam dalej, ale żeby tam gdzieś zrobić, bo widzę, że tam na mapce to jest ten biom właśnie jeszcze. Kapu, kopu, kopu, kapu, kopu, kopu. W następnym odcinku poszukamy... Kurde, co tam poszukamy? Tego Debirysu, o. Bo mi się teraz przypomniała mi się ta nazwa. Przecież tak się one nazywają.
Jest. Teraz tak. Gdzieś w tym miejscu byśmy mogli wybudować. Zaraz. A dzisiaj wezmę sobie to, bo to może mi się przydać nawet. Jako taką windę, żeby zrobić. Bo to jeżeli nawet i tak to jest bez sensu to brać, to nawet i tak jest to fajne, bo to nawet się nada na coś. Dobra. Zaraz. No bo bym mógł tutaj koło glowstone'a ten. Zaraz to się kupuje chyba normalną siekierką, no nie? Tak. Dobra. Tu na razie wybuduję portal, zobaczymy, gdzie mnie wywali. Jeżeli gdzieś w jaskinie, to ja sobie podziękuję, co nie? Będę musiał sobie zmienić ten kilof, bo ten coś mi się wydaje, że jest za szybki. Dobra, tutaj to wezmę. Obsydian. I tak. Jeżeli mnie wydupi znowu na pustynię, to mnie thanks man, co nie? Dobra. Jesteście gotowi? Bo ja tak. Bo i wchodzimy. Animacji nie ma, bo wszystko co obciąża to. To ja nie wiem, komentuję, gdzie mnie wydupiło, co nie? Nie no, super. A konkretnie na jaki biom? Kurde. Zaraz, bo tu zaraz wyszukać się go. Overworld? Nie, bo to chyba może być. Kurde, nie wiem. Zaraz. Zaraz się spotkamy i tam się pożegnamy na górze. Dobrze, dobrze, myślę, że tutaj możemy zakończyć ten odcinek. Niestety moje obawy się przeliczyły. Wiecie, mogłem wiedzieć, że mnie wywali mnie pod ziemię, ale nie wiem, pomyśleć, żeby nie przenieść się w inne miejsce z tym domkiem, bo ten domek to taki trochę postarzały jest. No, co prawda, to prawda. I co mogę powiedzieć? No, że tak powiem.
No, subujcie, komentujcie i oceniajcie. Suby są najważniejsze. Subujcie tam na dole, żeby przycisk zamiast czerwonego był na szaro. O. <laughs> I tak. W następnym odcinku postaram się ogarnąć jakiegoś tekstu paka. No, musiałem też się zabunkrować, no zresztą widzicie. Postaram się znaleźć jakiegoś tekstu paka, takiego w miarę fajnego, nie takiego dupnego, co jest tam na zewnątrz. Ale co ja mówię, no. Więc tak, kończę teraz. Możliwe, że nagram odcinek z Multika, z Gabrielem. I co no. Oceniajcie, komentujcie i co najważniejsze, udostępniajcie i komentować to było.